Dobra, i tak jak y, przypuszczałem, <laughs> chyba A B S musi wylecieć, bo mnie to nie puści. Ten silnik jeszcze musi się przechylić do tyłu, bo aktualnie to on sobie tak, no, leży tak. Ech. Ogólnie chciałem zostawić A B S, ale no niestety chyba nie będzie dane. Witam widza w kolejnym odcinku. Pewnie nie za prędko on wyszedł, no ale zobaczymy, jak mi to tam pójdzie. Ogólnie kontynuujemy pracę nad S czternaście. Jak widzicie, mamy już w sumie silnik w budzie. Jest już przymocowany, jest skrzynia wrzucona, spięte z wałem. I w dzisiejszym, na dzisiejszy plan sobie obrałem wszystkie węże e, typu chłodzenie, e, wspomaganie. Wszystko trzeba popodpinać. Kabelkologię z skrzyni biegów, alternator, rozrusznik i jakby całą resztę plusa. Też będę się starał podpiąć. Dzisiaj na pewno tego nie odpalę, bo e, jak widzieliście na przebitkach wcześniej, to muszę polutować wiązkę. Znaczy to jest ogólnie kabinówka. To było w S trzynaście i tu się różniło podobno wejściami tylko, pinauty. Czyli wszystko to, co ma ten sam kolorek, to po prostu muszę e, polutować ze sobą i powinno to banglać. Reszta wiązki jest git.
I mam nadzieję, że nie trzeba będzie tu nic więcej dokładać, rzeźbić. Mamy linka, także przed pierwszym odpaleniem trzeba będzie się podpiąć, potestować wszystko, czy działa tak jak należy. E, typu wtryski, cewki, pierdoły. No. Mam nadzieję, że A B S będzie działał, bo A B S był wyciągnięty całkiem, żeby pomalować całą komorę. Możecie napisać w komentarzu, jak, jak wyszła komora. Mi się ogólnie podoba. Może nie jest jakoś tam perfekcyjnie, ale jest lepiej jak było. Przynajmniej już te góry kielichów nie straszą, że są białe, a reszta jest taka obśrupana. A dobra, pora się brać do roboty. Myślę, że zacznę od wspomagania. Trzeba zbiorniczek pry-, przykręcić z powrotem na miejsce. Nie wiem, gdzie on wychodził, czy tu, czy tu. To się zaraz okaże. Także do roboty.
Dzień dobry wszystkim. Z pięknego Malibu w Vice City.
Stary kody pojebał. Miało być Sabre Turbo, a wyszedł Beach Buggy. <laughs> Oświetlimy. Fik, proszę bardzo. Jaki żółty rodzyneczek. To światło to tak chuja daje. Stary stwierdził, że garbusem nigdy nie jeździł, to se kupił garbusa offroadowego. Wyścigówa. Dobra, mamy już komputer na miejscu. Na miejscu. Przygotowany. Yy, dodatkowa wiązka, żeby sobie podpiąć jakieś pierdoły. Może się przydać później. Ale to trzeba wrzucić do auta. Także dobra, zainstalowane. Nie marudź.
Co nie marudź. Ja tu od razu poproszę bon na okulistę.
Ale ja ci już krzesło przygotowałem.
To opatrzcie, jakie piękne lampy.
To.
Brudne, że światła nie dają.
Ale to daje, tylko, tylko nie by...
No, a maska wszystko skryje.
Tak, najwyżej. Patrz, nie narzekaj.
Teraz popatrzyłem, jak włączyłeś, więc oślepłem już w ogóle. <laughs> Ale światła nie widzę.
Dobrze. Czyli ostatnia prosta.
To.
Tak.
Yy, czekaj, chyba spakowałem kubek. Sprawdziłem idla. Mam kubek, proszę.
O.
Cały kompletny.
Gracias.
Sprawdziłem idla. On ma być podpięty pod dwanaście woltów, a nie pod pięć woltów. Więc możliwe, że tu jest chyba źle podpięte aktualnie.
Aha.
Muszę to na razie to odkładamy. Wiesz, że tu...
Dobra, jak pan Sebastian się bawi z kabelkami, to ja w sumie sobie...
Ja lubię włoszczyznę. Spaghetti, te sprawy.
Ale w Japonii nie ma spaghetti.
Kurwa, co ty?
<laughs> To ja będę sobie przyklejał w sumie zegarek. I ten już tutaj nie będzie istniał. Nie wiem w ogóle, czy on jeszcze... O, o. Nie.
Można trochę się tą taśmę wczoraj?
Już ci daję. Czy to będzie tu, czy nie tu? To się jeszcze okaże, czy to będzie się dało podłączyć, czy nie. Ale no, tak się to będzie prezentować. Już ci daję, już mi tam nie machaj.
Głębiej nie było.
Gdzie jest Geiger? A mówił! Oderwij sobie te czerwone paseczki z tej taśmy dwustronnej, bo się będziesz pierdolił.
A mówił, nie pierdol tam.
No, kurwa i krzywo. Ale minimalnie, czekaj, bo nie docisnąłem. O, puściło. Dobra. Milimetr w lewo. A widzę, kiedy jest prosto. <laughs> Bo jak masz czternastkę na gauge'u, to prawie się pokrywa na środku pomiędzy zegarami, nie?
Zajebiście.
Dobra, chuj, będzie tak. O, tutaj pokażę ładnie dla widza, jak to sobie siedzi. Kurde, lepiej jak fabryczka. Eh. Jest na środeczku. Już, kurwa, trzy razy poprawiałem, żeby było ładnie. Jeszcze trzeba dokręcić, ale będzie git. Teraz trzeba jeszcze kabelek przecisnąć.
Czekaj, było gdzieś... Yy... O, i teraz powinno pokazać, że jest w chuj. Bo no dalej pokazuje to tak jak było wcześniej.
No to co? Pa palta?
Możesz wkręcić go.
Chuj, najwyżej wybuchnie.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Rzucił palenie. <laughs> To czekaj, jeszcze raz.
Co, odpalamy, nie? Pierwszy raz.
No, to idź tam, mechanikuj.
Czekaj, ja muszę mądrą minę zrobić, że coś jeszcze robimy, ustawiamy.
To zgaś.
To już się nagrywa tam, kurwa.
Tak?
Tak.
A, no to chuj, to se wytniesz, kurwa, w pizdu.
To se wytnę.
Dobra, to jak? Best second first try.
To jest ten, yy, bez tego, to jest płyta z Windowsa yy, i, i, i instalujemy, kurwa.
Yy, płyta z Windowsa. Instaluj teraz. Czekaj, ja tu wezmę o lampkę.
Bo, bo bez lambdy to mechanik to wiadomo.
Oj tam, pierdolę.
O, pa, będziesz w świetle Jupiterów.
Ledwo się mieszczę do tego auta. O kurwa, to teraz lepiej.
Czekaj, czekaj, a ta lambda tu jest podpięta, rozumiem? Nie no, silnik zimny, tak, bardzo dotykam, nie parzy.
No.
Nie był odpalany, broń Boże.
Nie by...
O, bakteria się kończy.
Mówię, w podłącz nie podłączają, a później wybuchają silniki.
Nie będę tym jeździł.
Nie daj mu się zagrzać.
Chyba nie hituje.
Łap.
Patrz, jak check engine napierdala. To, to będzie... Jest, złom.
Złom. Dobra.
Czyli nie działa.
Czekaj, czekaj, czekaj. To działa. Mi się wydaje.
No to... One eternity later.
Bo on miał, on, nie, on miał e, kalibrację wcześniej zrobioną. Nie no, kurwa, patrz jaki piękny.
Czekaj, łap. Pa.
Chyba...
E, rozłącza go.
Ta sonda... Nie, nie, to wygląda... Nie, nie.
No tak.
Fajnie, trzeba zobaczyć, co to jest. Ale to dla mnie to może być e, ta sonda.
O, zoom. O.
No kurwa, wystarczy skręcić arapatem. O, i działa.
O.
I moja ujebana noga.
Rozładuje się, pa.
Nie, już się nie włącza. Ona musiała się nagrzać. Od wydechu po prostu.
Nie. Sebastian został idle control valve.
Idle controller jestem!
Resztkami baterii.
Dobra.
Dobra, koniec imprezy. <laughs>
Gaś.
Ja pierdolę, jak to...
Kurwa, jak spierdolił samochód.
Jak to chujowo chodzi. To już...
Jak macie, kurwa się shotgun jakiś chuje mówię, to macie kurwa później takie rzeczy. Przecież to kurwa jest rezonans. Jeszcze kurwa podwójne wzdłuż, to jest tak, tam jest...
The next day.
Dobra, trochę to zajęło, bo nie będę nagrywał całego uprzątania kabli. Ale wiązkę mamy w sumie już poprowadzoną ładnie. Co się dało schować, to jest schowane. E, tu jeszcze muszę kupić takie uszka, co się przykręca, żeby ten kabel sobie fajnie siedział. Tu się w miarę klinuje, więc jest git. Mm, A B S mamy zamontowany. Siedzi na miejscu. I zostało co? W sumie z komory. Aha, jeszcze boost solenoid i wąż od, e, jakby overflow do zbiorniczka. Jakby czasem miało wywalić wodę. A tak, no to komorę mamy już gotową. Jeszcze tylko przetrzeć gdzieniegdzie z kleju po taśmie. No to jest wszędzie się smaruje. E, przykręcić ten cooling panel, ale i tak go muszę nowego kupić, bo jest cały połamany i jest <laughs> średnio oklejony. Stronę kierowcy można powiedzieć, że mamy tu zamkniętą. E, shifter, osłony, wszystko na miejscu. E, jeszcze zostawiam tam miejsce, bo nie wiem co z tymi czujnikami. No, to musi zostać na razie e, tak, bo nie wiem, czy tu nie trzeba będzie e, zamieniać pinów albo mierzyć po prostu tych czujników. Co jest wpięte, to jest wpięte, ale no to musi tak zostać i to muszę poczekać na Sebę, żeby ogarnął to. Został w sumie jeden z ostatnich elementów układanki wydechu. Poprzednim razem e, nie miałem uszczelki, a to jest uszczelka tu zaraz na downpipe'ie. To trzeba to wrzucić. Kurwa, mogłem sobie to wyżej podnieść.
O, co tu niedokręcone. Dobra, i tak mamy to. Łap, łap fokus, o. Tak mamy to finalnie wyrysowane. Tak trzeba obciąć, żeby się <laughs> zmieściło przy skrzyni. Musi być na równi. Ale chuj, będzie pasować. Ciekawe, jak długo wytrzyma. Zobaczymy. I tak, cytując w sumie klasyczka,
I to jest to? Kropka w kropkę. Jakby wyszedł z fabryki. A jaki brzydki. No nic, najważniejsze, że działa.
w tym przypadku działa. Jak długo? Nie wiem. <laughs> Gaskecik już na miejscu. Dobra, fureczka w dół. I można odpalić, sprawdzić, czy może się dźwięk poprawił, już nie jest taki spierdolony. <laughs> Bo nie brzmi to za, za fajnie. Znaczy w sumie sam nie wiem. Z jednej strony jest git, a z drugiej nie do końca. Dobra, akumulator podpięty. Można palić. Dzisiaj jest trochę duszny dzień, żeby cokolwiek w aucie robić nawet. Także pompa w sumie wyciągnięta. Eee, gdzieś miałem pompę drugą. Chyba jest tu. Co tu mamy w sumie? Mamy nową skarpetę, gumeczki, opaski, kostkę i pompkę. Made in U S. To ma być podobno Walbro. Walbro by chyba przyszło w jakimś opisanym pudełku, a nie w jakimś no-name'ie. No zobaczymy. Muszę sprawdzić też, co to jest. Może tu już ktoś kiedyś pompę zmieniał na coś mocniejszego. Nie wiem nawet, jak wygląda oryginalna Nissanowska. Zobaczymy. Zaraz to rozbieram. Jestem ciekaw, czy, czy ta skarpeta powinna taka być, taka zawinięta do góry. Dobra, bo tak zajebiście włączyłem nagrywanie, <laughs> że go nie włączyłem. E, tak, tu mamy, mamy już w sumie pompę odpiętą od stelaża. E, nie pamiętam, czy mówiłem, że skarpeta no, ma już swoje czasy świetności za sobą, no ale mniejsza. E, chodzi o to, że tu jest jakaś lepsza pompa.
Ledwo, bo ledwo widać, no wam nie pokażę, no ale jest T R E performance kropka com. Nie wiem, co to jest, zaraz trzeba wleźć na neta, bo jeśli to jest lepsze od Walbro, to chyba to zostawię, a to będzie w razie W. To nawet wygląda identycznie, wszystko, cała wtyczka. Teoretycznie mógłbym zrobić pro-, po prostu plug and play, przełączyć, żeby było git. Nie wiem, jak z tymi kablami tu. Dobra, to wychodzi na to, że ta pompa to jest praktycznie to samo co Walbro. Dobra, mamy to jako tako, siedzi. Teraz pora wsadzić to z powrotem do auta. Jak to pójdzie? Pewnie tak samo lipnie jak te kurwa klipsy u dołu. Na miejscu siedzi sobie o tam. Także bailando. Dobra, zostało tylko węże pospinać i odpalić. Mam nadzieję, że będzie działać. Miejmy nadzieję. I miejmy nadzieję, że ta skarpeta nie odpadła, bo ten klips nie chciał tam zajebiście fajnie siedzieć, tylko coś spadało, a ona się wygina pod w sumie takim kątem. Także mam nadzieję, że będzie git. Człowiek to jest y, tępe zwierzę. Żeby znaleźć najprostsze rozwiązania, to nawet na to y, nie wpadnie. Ale tak. Mm, tu był problem cały czas z, kurwa, z I A T-em, że pokazuje sześćdziesiąt pięć stopni i jest signal error. Kurwa, no nie dziwię się, że jak tą kostkę wepniesz, to ona wypada. Znaczy ten pin się cofa. I tu nie ma przejścia. I szukaj se. I wszystko Sebastian pomierzył. I tak zaczęliśmy grzebać przy kostkach i wyszło, że to kostka. Po prostu trzeba zarobić nową. Powinno banglać. Zobaczymy. Też w sumie kolejna sprawa. Eee, sensor, znaczy ta, kurwa, jak to się nazywa po polsku? A, sonda. Sonda, no. Sonda była zdupcona, bo wyrzucała błąd, że jest fail, error, signal, faulty error signal, chuj wie, coś takiego na, na gauge'u. I on ogólnie pokazywał dalej jakieś wartości po zgaszonym silniku, po rozgrzaniu. Dlatego Wyrzuciłem po prostu ten sensor, co był razem z silnikiem i założyłem nówkę sztukę z pudełka. Powinienem zrobić tak od razu, no bo to nigdy nie wiadomo, co to wsadzisz. Ale teraz już działa. Tutaj macie jeszcze nagranie, jak e, ogarniałem czujnik temperatury w dolocie. Na samym początku po prostu zdjąłem mm, górną część dolotu, żeby wywiercić dziurę, nagwintować i szczelnie wkręcić czujnik, ale po prostu ścianka była za cienka i nie było wystarczająco gwintu, żeby to solidnie zamocować. Dlatego kupiłem tulejkę, rozwierciłem to, żeby tulejka po prostu się wpasowała i pospawałem to. Dałem z siebie całe trzydzieści procent. Myślę, że wygląda dobrze. Eee, szlifnę to i spróbuję wkręcić czujnik, czy on w ogóle jeszcze tu wejdzie. Ja myślę, że powinien wejść. Oj, oj, już w rękach nie wchodzi. Ale dobra, no. Dobra, może nie jest jakoś perfekcyjnie. <laughs> Mi się kurwa tu krawędzie poprzytapiały. Ale dobra, jest git. Już jest w sumie letnie. Można czujniczek wkręcić, żeby działało. Bo wcześniej powiedzmy, że działało, ale nie do końca. Teraz powinno działać. Przód mamy już pięknie poskładany. Nawet w sumie maska siedzi jako tako. Eee, pewnie jeszcze trzeba ją poprawić. Światełka działają, wszystko jest git. Dobrze jest zobaczyć to auto znowu w całości. Ale przydałoby się je umyć. Ale jeszcze przed tym chyba pora na zmianę. Myślę, że będzie to pasować idealnie. Tylko niech ja to znajdę. Dobra, cicho tam, nie pikaj. Z racji, że Nissan już nie jest powolny, to myślę, że idealnym zwieńczeniem tego projektu będzie czerwony znaczek Silvii. I myślę, że będzie to dobrze pasowało z emblematami od V S K F-ów. Myślę, że będzie git. Także szybka podmianka i widzimy się zaraz.
Nie wiem jak wam, ale mi ten znaczek siedzi. <clears throat> Robi robotę. Kurwa, w ogóle zobaczyć to auto znowu z powrotem ze zderzakiem, lampami, ze wszystkim, to jest radocha, radocha. Nie wiem, dla niektórych to pewnie jest e, dwa trzy dni roboty, żeby wsadzić silnik. Ja z racji, że nigdy silników jako tako swapować nie swapowałem, a z największych robót to jest wymiana sprzęgła albo skrzyni biegów, <clears throat> no to to jest coś takiego, taki achievement można powiedzieć, że osiągnąłem. Co prawda no auto jest brudne, ale kurde, dobrze to wygląda. Dobrze, dobrze. Z zewnątrz dużo się nie zmieniło, bo nawet, nawet intercoolera nie widać. Widać go jakby tam w grillu. Znaczy tu i tak nie widać, bo kamera tak nie łapie. Ale no, najważniejsze jest pod machą. No, to jest efekt tej pracy. <laughs> Półrocznej pracy <laughs> z przerwami, ale no. Tu i tak, póki setup nie jest jeszcze do końca ogarnięty, bo tu został e, zawór do podpięcia, bo z Sebą będziemy chcieli to na razie e, ogarnąć, żeby spring upuszczał ciśnienie. Chcemy wiedzieć, ile dokładnie ładuje. I jak będzie wiadomo co i jak, no to ten zawór będzie podpięty. I pewnie w komorze jeszcze się parę rzeczy zmieni. Myślałem, żeby pomalować pokrywę białym proszkiem i z czarnymi napisami. Nie wiem, dajcie znać, co o tym myślicie. A koc na gorącą stronę trzeba wrzucić od turbo. Może obudowę wiatraka wymienię, bo tak straszy, porównując do, do reszty. Tyle. Plastiki, wszystko na miejscu, wycieraczki. A B S! A B S się ostał, ale z racji, że jest zewnętrzny wastegate i jest tam bardzo ciasno, bo przy gaszeniu silnika e, tym ostatnim mm, ruchem silnik po prostu jak się buja, to delikatnie uderza o podstawkę od A B S-u i nie wiem, czy to finalnie e, nie wyleci całkiem, I tyle. To jeszcze jest do, do przemyślenia. Będę musiał jakąś kierownicę powietrza tam ogarnąć pod spód, mm, bo ten stożek idealnie wychodzi na tej dziurze, co jest dobre, bo będzie miał dolot zimnego powietrza. Ale kolejna sprawa jest taka, że będzie miał dostęp do wody. Jak wleci jakaś kałuża czy coś, żeby czasem nie zostało wody, bo już znam takie przypadki. Ale to myślę, że póki co to tak zostanie. Nowy cooling panel wleci. Dajcie znać, co o tym myślicie. Jak coś, to myślę, że na tym po prostu zakończę ten odcinek. Nie wiem, ile finalnie wyjdzie, nie wiem, ile <laughs> roboty nagrałem i tak dalej. Ale chcę, żeby po prostu ten proces był cały zakończony. Także Nissan jest oficjalnie uturbiony. E, działać działa, jeździć jeździ. Ale jeszcze są jakieś tam pierdoły do, do poprawki, jak to zawsze coś się znajdzie, nie? Także dzięki bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. A ja postaram się może dorzucić wam update z tego oto jegomościa. Jak widzicie, żyje i ma się dobrze. I nawet wygląda jeszcze. A Mazda... Mazda pewnie pojawi się, jak Nissan będzie ogarnięty. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Zostawcie jakiś komentarz po sobie, lajka i widzimy się pewnie w kolejnym odcinku. Także nara!